Dogsman, czyli psiarz. Na początku tej niezwykłej przygody powiem wam jedno. Zostałem dogsmanem, psiarzem. Kim jest psiarz? To ktoś, kto patrzy na psa i widzi nie tylko rozmerdany ogon i pakiet codziennych obowiązków, ale przede wszystkim przewodnika, towarzysza, czasem nawet lepszego rozmówcę niż niejeden człowiek. Bycie psiarzem to nie hobby, to sposób bycia. Coś pomiędzy filozofią zen a codzienną lekcją cierpliwości, empatii i obecności. Pies uczy nas, jak być prawdziwym przyjacielem. Wiernym, uważnym, obecnym. Pokazuje, że słuchać można nie tylko uszami, ale i sercem. I choć nie mówi ludzkim głosem, potrafi dotrzeć do miejsc w nas, do których czasem sami nie mamy odwagi zajrzeć. To relacja, która daje radość, ale i wystawia na próbę. Ego, ambicje, cierpliwość, szczególnie po zniknięciu buta. A mimo to, a może właśnie dlatego, to jedna z najbardziej rozwijających relacji w życiu. Uczy nas być lepszymi ludźmi, spokojniejszymi, cieplejszymi, bardziej autentycznymi. I co najważniejsze, dogsmenem może być każdy. To nie tytuł ani zaszczyt. To droga. Zaczyna się od prostego chodź i spojrzenia w psie oczy, a prowadzi do tego, by widzieć więcej. W psach, w ludziach, w sobie. Dogsman to psiarz z filozofią. To ktoś, kto pozwala psu nie tylko być obok, ale też prowadzić. Po świecie emocji, relacji i codziennych małych radości. I wcale nie chodzi o to, by odwracać się od ludzi, wręcz przeciwnie. Psy uczą nas lepszego kontaktu także z drugim człowiekiem. Empatii, cierpliwości, uważności. Są jak trenerzy emocji, którzy bez słów podpowiadają. Kiedy się cieszyć, kiedy być cicho, a kiedy po prostu być blisko.
Pisząc tę książkę, nie obiecuję ci egzotycznej wyprawy.
Ale zapraszam w podróż równie niezwykłą, w głąb psiego i ludzkiego świata, pełną śmiechu, wzruszeń, błotnistych spacerów i zwyczajnych chwil, które zostają w sercu na długo. To zbiór prawdziwych historii, moich i moich psich towarzyszy. Opowieści z życia z podwórka, lasu, parku czy kuchni. Historie o relacjach, które uczą cierpliwości, zaufania, obecności i o tym, jak bardzo pies potrafi zmienić nasze spojrzenie na świat, czasem jednym spojrzeniem albo prostym gestem. Możesz potraktować tę książkę jako przewodnik po świecie psich emocji i ludzkich odkryć. Albo po prostu jako zbiór historii o tym, co się wydarza, gdy człowiek i pies idą przez życie razem. A jeśli obok ciebie właśnie ktoś merda ogonem i patrzy w twoje oczy, jak w cały wszechświat albo w pełną miskę, to możliwe, że ta podróż już trwa.
Więź między człowiekiem a psem istnieje od tysięcy lat i wciąż się zmienia. Od prapsów czuwających przy ognisku, po tych dzisiejszych, którzy z pełnym przekonaniem zajmują nasze kanapy i układają nam plan dnia pod kątem spacerów. Ale jedno nie ulega zmianie. Psy naprawdę potrafią odmienić nasze życie. Są przyjaciółmi zawsze, niezależnie od okoliczności. Nawet wtedy, gdy wasze drogi są chwilowo rozchwiane, a codzienność wymaga cierpliwego dostrajania się do siebie. Pies nie rezygnuje. Idzie obok, czeka. Uczy się ciebie i daje ci czas, byś ty też nauczył się jego. Ale żeby naprawdę to zrozumieć, trzeba się otworzyć. Dać sobie szansę na taką relację. Trzeba zostać psiarzem. Kimś, kto nie tylko opiekuje się psem, ale też pozwala psu czegoś w sobie dotknąć i czegoś nauczyć. Bo ta więź działa w dwie strony. I zaczyna się wtedy, gdy patrzysz na psa i zaczynasz widzieć więcej. Każda historia w tej książce wydarzyła się naprawdę. Nie ma tu fikcji. Jest samo życie, które napisało swoje scenariusze lepiej, niż mógłbym to wymyślić. Psy, o których piszę, to moi codzienni przewodnicy, partnerzy i nauczyciele. W pracy zoopsychologa i trenera mam wyjątkową możliwość obserwowania ich zachowań, emocji i relacji z ludźmi. To one uczą mnie każdego dnia. O nich samych, o ich opiekunach i o tym, jak budować porozumienie, które nie potrzebuje wielu słów. Pokazują, jak żyć uważniej, mądrzej i z większą ilością spacerów. Ta książka to nie tylko opowieści o ludziach i ich psich przygodach. To także próba spojrzenia na świat z zupełnie innej perspektywy, tej, którą codziennie widzi pies. A uwierz, to spojrzenie potrafi powiedzieć więcej niż niejeden monolog wewnętrzny człowieka. Psy mają swoje emocje, potrzeby i sposób patrzenia na życie, który choć prosty, bywa zaskakująco mądry. Ich życiowa filozofia mieści się w kilku zasadach. Żyj tu i teraz. Ciesz się drobiazgami i zachowaj zdrową nieufność wobec odkurzacza. Ta książka to więc również zaproszenie do zrozumienia psiego świata, takiego, jaki on jest naprawdę. Bo dobra relacja z psem nie dzieje się przypadkiem. Wymaga wzajemnego poznania, otwartości i gotowości do tego, by czasem zmienić perspektywę. Często to my, ludzie, musimy się bardziej postarać, by naprawdę usłyszeć to, co pies próbuje nam powiedzieć.
W tej książce znajdziesz odpowiedzi na pytania, które mogą realnie zmienić życie twojego psa i, co ciekawe, twoje też. Jak sprawić, żeby był naprawdę szczęśliwy? Jak zbudować z nim relację, która wykracza poza codzienne daj miskę i chodź na spacer? Bo więź z psem to coś więcej niż obowiązek. To wyjątkowy duet, który może rozkwitnąć, jeśli obie strony zaczną tańczyć w tym samym rytmie. To nie poradnik w stylu zrób to, będzie dobrze. To zaproszenie do uważniejszego życia z psem. Do wsłuchania się w niego, ale też w siebie. Bo kiedy naprawdę zaczynamy się rozumieć, dzieje się coś pięknego. Pies zyskuje poczucie bezpieczeństwa i szczęście, a my zyskujemy towarzysza, który zna nas lepiej, niż nam się wydaje. Dogsman to ktoś, kto nie tylko głaszcze i karmi, ale też uczy się od psów. Ich instynkt, mądrość i zdolność do okazywania uczuć, na przykład gdy wpatrują się w ciebie wielkimi oczami, gdy jesz obiad. To umiejętności, które często budzą w nas podziw. Patrząc na świat oczami psa, możemy lepiej zrozumieć siebie. Naszym zadaniem jest pokazać, że człowiek również może być wartościowym, sensownym kompanem, choć może nie tak ekscytującym jak wiewiórka. Relacja z psem to też praca, czasem wymagająca, czasem frustrująca, ale zawsze pełna nagród. I nie mam tu na myśli tylko smaczków. Gdy podejdziemy do niej z sercem i otwartością, obowiązki zamieniają się w codzienną radość, a życie staje się po prostu lepsze.